Remont dworca kolejowego wkracza w końcową fazę. Trwają prace na peronie czwartym i w tunelach. Prawie gotowy jest też budynek, w którym znajdują się pomieszczenia biurowe. W części biurowej na finiszu są prace konstrukcyjne, a w niektórych pomieszczeniach trwają już prace wykończeniowe i instalacyjne. Mieszkańcom i podróżnym nowy dworzec bardzo się podoba. To zupełnie nowa jakość, mówią.
Bardzo mi się podoba, bo podróżuję codziennie.
Póki co mamy tylko tutaj zadaszenie na peronach, no i co dzieje się tam w środku w budynku głównym, to nie wiemy póki co. No ale jak słychać, chyba wszystko idzie w dobrą stronę.
Natomiast no, myślę, że efekt końcowy dopiero będzie decydujący o tym, jakie będą odczucia.
Powiem panu, że trochę mi podchodzi pod Wrocław, bo byłam w Wrocławiu i no jeśli chodzi o wygląd, to trochę tak do Wrocławia.
Dworzec miał być oddany do użytku pod koniec 2015 roku, ale przeciągnęły się prace konstrukcyjne w piwnicach ze względu na podmokły teren. Póki co podróżni mogą korzystać z trzech peronów. Osoby odjeżdżające z gliwickiego dworca przyznają, że remont jest męczący, ale warto czekać.
Cieszę się, ale z drugiej strony trwa to bardzo długo, jeśli chodzi o czas, bo wiem, że miało być krócej ogarnięte to wszystko, ale jest w porządku, podoba mi się.
No jeżeli coś zaczęliśmy, to zawsze warto czekać na efekt końcowy. No mam nadzieję, że będzie taki, jakie są oczekiwania.
Urząd Miejski w Gliwicach przy okazji kompleksowej przebudowy dworca zlecił także remont należącego do miasta fragmentu tunelu umożliwiającego przejście pod dworcem do ulicy Tarnogórskiej. Tunel jest obecnie czyszczony, naprawiane są tynki i oświetlenie, poprawiana jest też izolacja przeciwwilgociowa. Tunel ma być gotowy do 15 maja, ale zostanie oddany do użytku razem z odnowionym gmachem dworca. Prace powinny zakończyć się jeszcze w czerwcu. Dodajmy, że gliwicki dworzec będzie obiektem klasy premium, czyli najwyższej kategorii stworzonej przez PKP. W całej Polsce jest tylko 16 tego typu obiektów.